Witam Was w moim let's playu z gry Tomb Raider The Last Revelation i będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Zakończyliśmy planszę Citadel Gate i jak zwykle w takich planszach nie wiedziałem, co mam robić. Ale dzięki Waszej pomocy już wiem. Tak, będziemy musieli użyć tego klucza w dziwny sposób. No i naszego detonatora, ale w sposób, który jest trochę dziwnie używany. No, widać, że mam jednak wybrakowaną pamięć z tej części. No i tym razem na stówę nagram przy okazji planszę Citadel, bo już chcę mieć z głowy. Także no co, lecimy. Gdzie zostawiłem motorek? Na początek musimy się cofnąć do planszy Trenches, żeby właśnie tam użyć tego klucza. Czy ja dobrze idę? Mam nadzieję, że tak. Musimy się tam cofnąć i użyjemy klucza nie w sposób taki klasyczny, czyli wkładamy klucz do dziurki i cześć, tylko <clears throat> w inny sposób. Zresztą zobaczycie w jaki. Dobra. Nie dziwcie się, że ja takich rzeczy nie pamiętam, ale mam takie klasyczne rzeczy, a nie jakieś wymysły, no ale dobra. Już gadam od rzeczy. Mam tutaj naszą kuskę, jak zawsze. Dzień dobry. Aha, jeszcze taka jedna krótka informacja. Przez 2 dni nie dodawałem filmików, ponieważ komputer miałem zepsuty. Coś tam RAM się psuł i przyszedł informatyk, tam naprawił i już jest wszystko dobrze, także przepraszam za to. Także no, ale już jest wszystko w porządku. Tak, uciekamy przed tą kozą. Gdzie ja ten motor zostawiłem? O, tutaj jest nasz motor. I tutaj jest... Czekajcie, drzwi przymknę. Tutaj jest nasz motorek. Mam nadzieję, że muzyka mnie nie przygłusza. I lecimy. No, Larka. Dziękuję. Dobra. No i Lara oczywiście z wielkim czymś musiała tutaj nam wjechać. Tak, no i chyba tutaj się szło, bo musimy się dostać, przejść tą drogą, tak jak ostatnio. Po prostu się tam przejść tym, no wiecie, na krawędzi. No, dobrze. Tutaj tam gościu wyskoczył kiedyś, jak jeszcze nagrywałem z Lukasem. Z Mr. Fulinetem. Nie, to nie jest ta droga. Nie, nie, nie. Chyba że to jest ta. Nie wiem. Zobaczymy. Kurczę, no nie no.
Już mi się myli, no. Bo na pewno domyślam się, że każdy z was, kto przechodzi tą część, to tą grę przechodzi w inny sposób, bo to jest, wiecie, tyle leveli i każdy... Nara, co ty robisz? Każdy w jakiś inny, myślę, swój sposób przechodzi, wiecie, na przykład ja przechodziłem tą planszę na początku tam kilka rzeczy robiłem, na przykład to na końcu robiliście, to jest... Myślę, że indywidualnie każdy to robi. Czy to tu na pewno? Kurde. Nie, raczej nie tu. Nie, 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 bo tam się szło po tą rurkę do samochodu, to nie, to na pewno nie. Dobra. W każdym razie gdzieś tutaj niedaleko. Się cieszę, że już mogę nagrywać, bo takiego miałem stresa, komputer nie działał, że wiecie, jak się, bo w ogóle grałem w Saints Row i na początku w ogóle się karta graficzna wykrzaczyła, bo pewnie za wysokie trochę te, bo miałem wszystko na maksa, ewentualnie tam jedną rzecz jednej efekciarskiej graficznej rzeczy można by sobie odpuścić. No i zawiesił się komputer. No i zrestartowałem, no myślałem, no dobra, dobra. No i bo... Co to było? Darcia, zrób to jeszcze raz. O, ciekawy bug. No i zrestartowałem komputer, włączyłem go z powrotem i jak włączyłem, to taki pip, taki cały, cały czas dźwięk był, dopóki go się nie... Po co ty? Nara się po prostu. <clears throat> Dopóki go nie wyłączyłem, to tak było. No, także wiecie. Nic fajnego. Aha, to tędy się szło. No i zadzwoniliśmy po informatyka, już takiego dobrego, który już nam też kiedyś kartę montował. Niedługo w ogóle będziemy mieli wentylator zakładany na taki dodatkowy, żeby wiecie, żeby procesor się w razie czego nie przegrzewał, coś takiego. I taki bardzo gość, który robi dokładnie swoją pracę, także narzekać nie można. Good angle mamy, ale nie będę tego mówił, bo to jest specjalność Tiny Von Rotter, to nie będę jej zabierał jej rzeczy. Dobra. Myślę, że teraz już się całkiem szybko z tym uporam, bo szybko sobie jeszcze solucję obejrzałem. <laughs> Haha. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Tym razem mam wodę przy sobie, bo słyszycie, z gardłem jest coś nie tak. <clears throat> Nie wiem czemu. Od wczoraj coś niespecjalnie mi służy moje gardło. No ale dobra, trudno. A i sorry, że w poprzednim odcinku, który tam nagrywałem jakiś tydzień temu, brzmiałem jako tako, no ale to jest przez to gardło. I myślę, że na tym filmiku też będzie się tak samo słyszeć, także czekajcie, napiję się wody.
Dobra. Jeszcze jeden zapis. Dobrze. I robimy to coś. I tak. Powiem tak, że w wyobraźni autorów musiały chodzić jakieś glizdy i robale, żeby takie coś wymyśleć. Nie wiem, jak ja na to wpadłem, bo ja pamiętam ostatni raz to grałem bez solucji. Patrzcie. To jeszcze nawet nie wygląda, jakby z klucza korzystała. Bez sensu. I teraz myślicie, o, on nie grał, pieprzy bzdury. Nie, ja grałem, naprawdę. Tylko naprawdę czasem mam takie braki w pamięci, że wyrzuć flarę, żebyś mi ewentualnie nie spadła. I lecimy. Czy to... Nie, nie mamy. Zbliżają się plansze w Gizie, moje ukochane. Piramidki, horusy, wszystkie inne tam rzeczy. Czy będzie muzyczka? Piękna zresztą. Z początku w Tomb Raider 4, jak tam z Wąkrojem się tam... O Boże, nie, no muszę to cofnąć. Bob Angle to normalnie niesamowite. <laughs> O Boże. Dobra. Dobra, czas to zastrzelić. Lara, przestań tańczyć głową. Udało się. Nie, chyba muszę zrobić z celownikiem laserowym. Kombinuj, Lara. Jeszcze mam z tym problemy, czy to trafiło, czy nie. Na wszelki wypadek jeszcze trochę postrzelam. Mam nadzieję, że już się otworzyło. Po takiej ilości i ołowiu, i wszystkiego. Dobra. Bo my ogólnie, na wszelki wypadek zapiszę. My mieliśmy otworzyć bramę. Zobaczycie jak. A czy nam się to udało? Przekonamy się za sekundkę. Raz, dwa, trzy i hop. Jest, udało się. Świetnie. I teraz będzie taka fajna przejażdżka, którą ja lubię w każdym razie. Nie czekajcie, czy nie mam czegoś jeszcze tutaj? A! O cholerka.
O cholerka. Ale to nie problemu, spokojnie. Za chwilę jeszcze tam będziemy musieli jechać tą minę zrobić. Aha, dobra. Ja sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracam. Zaraz wracam.